Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Myślę, że ten mijający właśnie tydzień był miły i sympatyczny dla Państwa, chociaż wiele w naszym mieście się wydarzyło ciekawych rzeczy. Na przykład ostatnio, w poniedziałek, 14 października, odbyło się połączone spotkanie trzech komisji, a mianowicie Komisji Finansowo-Gospodarczej, Urbanistyki, Architektury i Środowiska Naturalnego oraz Komisji Strategii i Rozwoju. Celem było przedstawienie modelu realizacji inwestycji budowy kompleksu basenowo-rekreacyjnego poprzez spółkę specjalnego przeznaczenia. Na czym to polega? Chodzi o to, że tworzy się spółkę celową miasta oraz dokonuje podwyższenia kapitału zakładowego w kwocie koniecznej do sfinansowania tego przedsięwzięcia. Jest to na zasadzie zaprojektuj, wybuduj oraz sfinansuj. Przez prawie 2 godziny dwóch prawników z firmy, która opracowała ten materiał, odpowiadało na pytania, przedstawiało swoje materiały. No i praktycznie skupiło się tutaj 3/4 na tym spotkaniu, 3/4 Rady Miasta. W związku z czym no, dyskusja była dość wnikliwa, momentami nawet burzliwa. Mnie osobiście zainteresowały takie dwa aspekty tej sprawy. Po pierwsze, dlaczego suma, o której mówiono, wynosiła 35 milionów, a nie na przykład 23 lub 47. W trakcie dyskusji okazało się, że mówimy o kompleksie i o kwocie, która poprzednio nie udała się w ramach 3P, czyli PPP. W związku z tym wchodziło tu wybudowanie nowego obiektu. Ja tutaj chciałem zaproponować Państwu coś innego, a mianowicie po dyskusjach, przemyśleniach, zasięgnięciu różnych opinii fachowców w tej dziedzinie, mam wrażenie, że najlepsze wyjście byłoby wybudowanie 50-metrowego basenu przy starym basenie przy ulicy Jana Pawła II oraz dobudowanie basenu na tak zwanym na powietrzu, na zewnątrz oraz w tej przestrzeni także umieszczenie różnego rodzaju tak zwanych, jak to kiedyś młodzież mówiła, bajerów rekreacyjnych, czyli jak przykład jakiejś fali, jakiejś rzeczki dookoła, no tego typu takich biczów wodnych, sauny i tak dalej. W tej sytuacji można by na przykład na tym 50-metrowym basenie przeprowadzać nawet mistrzostwa w skali kraju, a może i Europy dla juniorów. Byłoby to ciekawą rzeczą dla miasta, za tym idzie, to ciągnie są wiele innych rzeczy, typu bazę hotelową, spotkania młodzieży z wielu miast, a nawet Europy.
Część rekreacyjna była w całości poświęcona dla mieszkańców miasta, podobnież basen, gdyby nie był używany, a także stary basen, który w tej sytuacji byłby przeznaczony jak obecnie dla treningu, dla szkół, dla młodzieży praktycznie szkolnej. I to moim zdaniem było najlepszym, najciekawszym rozwiązaniem. Drugim takim aspektem tej sprawy było samo finansowanie. Wydaje mi się, że w momencie, kiedy nie mamy jako miasto zbyt dużo pieniędzy, mam inny pomysł, który chciałem tu Państwu zaprezentować, a mianowicie mamy tak zwane spółki miejskie, które mają odpowiednią wartość na rynku. Gdyby zastanowić się nad tym, aby sprzedać część obligacji lub część akcji, to być może te 40-45% tych akcji, ponieważ należałoby zatrzymać pakiet większościowy, żeby można było mieć wpływ na to, te 40-45% finansów uzyskanych z tego można przeznaczyć na finansowanie tej inwestycji, a może nawet szeregu innych. I to jest mój punkt widzenia w tej sprawie. Czyli po pierwsze budujemy, rozbudowujemy stary basen przy Jana Pawła II, a finansujemy to z pieniędzy uzyskanych ze sprzedaży części akcji MWiK-u czy MZEC-u. Dziękuję Państwu za wysłuchanie dzisiejszych moich informacji i mam dla Państwa taką propozycję. Otóż jeżeli uważacie Państwo, że informacje te są ciekawe, warte kilku słów komentarza, to prosiłbym je zamieszczać pod tym filmikiem, także z pomysłami, ewentualnie pytaniami do spraw, które Was interesują. Mam nadzieję, że jeżeli nawet są to rzeczy, które nie do końca potrafię w tej chwili odpowiedzieć, to na tyle w następnych ewentualnych odcinkach postaram się, żeby te odpowiedzi były konkretne i Państwa zadowalające. Dziękuję, życzę przyjemnego weekendu. Zapraszam Państwa za tydzień na następny odcinek, gdzie w tej chwili tematyki Państwu nie podam, gdyż tyle się dzieje w mieście, że to może być dla mnie samego niespodzianką. Myślę, że to też na pewno Państwa zainteresuje. Do zobaczenia.